dziesięć największych miast w województwie podkarpackim. Numer dziesięć. Jasło. Jest to miasto położone na terenie powiatu jasielskiego oraz gminy wiejskiej i miejskiej Jasło, których jest gospodarzem. Jego populacja według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła trzydzieści cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt dwóch mieszkańców, a powierzchnia to trzydzieści sześć i pół kilometra kwadratowego. Jeśli chodzi o zabytki, to na liście zabytków znajduje się kolegiata Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, kościół świętego Stanisława Biskupa, zespół pałacowy w Gorajowicach, osiemnastowieczny dwór w dzielnicy Jasło-Niegłowice, dawna szkoła męska z internatem oraz paru zabytkowych domów. Numer dziewięć. Sanok. Jest to miasto położone na terenie powiatu sanockiego oraz gminy wiejskiej i miejskiej Sanok, których jest gospodarzem. Jego populacja według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła trzydzieści siedem tysięcy trzysta pięćdziesiąt dziewięć mieszkańców, a powierzchnia to nieco ponad trzydzieści osiem kilometrów kwadratowych. Według mojej opinii Sanok jest jednym z najbardziej uroczystych miasteczek w Polsce, pełnym klimatycznych zabytków. Sercem miasta na pewno jest przepiękny ryneczek wraz z kościołem Franciszkanów oraz starym i nowym ratuszem, jak również park miejski imieniem Adama Mickiewicza na Górze Parkowej, na której szczycie znajduje się kopiec Adama Mickiewicza. Żeby było mało, Sanok może pochwalić się również własnym szesnastowiecznym zamkiem królewskim. Tuż obok wspomnianego rynku znajdziemy dwa place. To jest plac Świętego Jana z figurką Świętego Jana Nepomucena oraz plac Świętego Michała z przepięknym neoromańskim kościołem Przemienienia Pańskiego. Na koniec warto odwiedzić też Sanocki Skansen, czyli Sanockie Muzeum Budownictwa Ludowego. Numer osiem. Jarosław. Jest to miasto położone na terenie powiatu jarosławskiego oraz gminy wiejskiej i miejskiej Jarosław, których jest gospodarzem. Jego populacja według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła trzydzieści siedem tysięcy czterysta siedemdziesiąt dziewięć mieszkańców, a powierzchnia to prawie trzydzieści pięć kilometrów kwadratowych. Niewątpliwie perełką Jarosława jest wspaniały rynek z przepiękną kamienicą Orsettich, która od zakończenia drugiej wojny światowej pełni funkcję miejskiego muzeum oraz równie pięknym neorenesansowym ratuszem ze skromną wieżyczką zegarową. Od roku dwa tysiące dziewiątego decyzją władz miasta Jarosławska Starówka wraz z opactwem sióstr benedyktynek oraz zespołem kościelno-klasztornym ojców dominikanów tworzy tak zwany park kulturowy, który docelowo w przyszłości ma przybrać status pomnika historii.
Kolejnym miejscem wartym odwiedzenia w Jarosławie jest przepiękna szesnastowieczna kolegiata Bożego Ciała przy placu Piotra Skargi. Z pozostałych zabytków na uwagę zasługuje również cerkiew konkatedralna Przemienienia Pańskiego, pałac w Pełkiniach czy budynek Stowarzyszenia Jad Haruzim w Jarosławu. Numer siedem. Dębica. Jest to miasto położone na terenie powiatu dębickiego oraz gminy wiejskiej i miejskiej Dębica, których jest gospodarzem. Jego populacja według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła czterdzieści pięć tysięcy pięćset czterech mieszkańców, a powierzchnia to prawie trzydzieści cztery kilometry kwadratowe. Z najważniejszych zabytków w Dębicy należy wymienić piętnastowieczny kościół farny Świętej Jadwigi, dziewiętnastowieczny dworek na Wolicy czy neogotycką willę przy ulicy Curie Skłodowskiej. Numer sześć. Krosno. Jest to miasto na prawach powiatu, będące siedzibą powiatu krośnieńskiego. Jego populacja według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła czterdzieści sześć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt jeden mieszkańców, a powierzchnia to czterdzieści trzy i pół kilometra kwadratowego. Jeśli chodzi o Krosno, to w mieście wśród zabytków dominują obiekty sakralne. Najciekawszym według mojej skromnej opinii jest Bazylika Kolegiacka Świętej Trójcy wraz z klimatyczną dzwonnicą. Z pozostałych warto wymienić tu kościół i klasztor Franciszkanów, kościół i klasztor Kapucynów, czy uroczy drewniany kościół Świętego Wojciecha. Jako ciekawostkę dodam, że w pobliżu Krosna znajdują się ciekawe ruiny zamku Kamieniec w miejscowości Odrzykoń. Numer pięć. Tarnobrzeg. Jest to miasto na prawach powiatu, będące siedzibą powiatu tarnobrzeskiego. Jego populacja według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła czterdzieści sześć tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć mieszkańców, a powierzchnia to ponad osiemdziesiąt pięć kilometrów kwadratowych. Najważniejszym miejscem w Tarnobrzegu jest również jego symbolem niewątpliwie sanktuarium Matki Bożej Dzikowskiej, zwanej też Tarnobrzeską. Z pozostałych zabytków na uwagę zasługuje również Pałac Tarnowskich, Kościół Świętej Marii Magdaleny czy klasztor Dominikanów sąsiadujący we wspomnianym sanktuarium Matki Bożej na Tarnobrzegu. Numer cztery. Mielec. Jest to miasto położone na terenie powiatu mieleckiego oraz gminy wiejskiej i miejskiej Mielec, których jest gospodarzem. Jego populacja według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła sześćdziesiąt tysięcy trzysta dwudziestu trzech mieszkańców, a powierzchnia to niespełna czterdzieści siedem kilometrów kwadratowych.
Według mojej skromnej opinii flagowymi zabytkami Mielca jest Bazylika Świętego Mateusza Apostoła i Ewangelisty oraz Pałac Oborskich przy ulicy Legionów. Z pozostałych zabytków na uznanie zasługuje też dworek Suchorzewskich, budynek Rady Powiatowej czy pozostałości zespołu dawnego kościoła Świętego Marka Ewangelisty w Żochowie. Numer trzy. Stalowa Wola. Jest to miasto położone na terenie powiatu stalowowolskiego oraz gminy miejskiej Stalowa Wola, których jest gospodarzem. Jego populacja według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła sześćdziesiąt tysięcy czterysta sześćdziesiąt sześć mieszkańców, a powierzchnia to prawie osiemdziesiąt dwa i pół kilometra kwadratowego. W Stalowej Woli niestety nie znajdziemy wielu zabytków. Z najważniejszych należy wymienić przede wszystkim Zamek Lubomirskich, pełniący funkcję Muzeum Regionalnego, następnie zespół szkół klasztorny Ojców Kapucynów czy kościół parafialny Świętego Floriana wraz z drewnianą zabytkową dzwonnicą. Numer dwa. Przemyśl. Jest to miasto na prawach powiatu, będące gospodarzem powiatu przemyskiego oraz gminy wiejskiej Przemyśl. Jego populacja według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła sześćdziesiąt tysięcy sześćset osiemdziesiąt dziewięć mieszkańców, a powierzchnia to nieco ponad czterdzieści sześć kilometrów kwadratowych. Przemyśl jest idealnym miastem dla wielbicieli nietuzinkowych zabytków. Warto też dodać, że to właśnie Przemyśl można określić mianem króla zabytków województwa podkarpackiego, bowiem posiada najwięcej obiektów zabytkowych w całym województwie. Na pierwszy plan, odwiedzając to urocze miasto, na pewno nasuwa się renesansowy zamek Kazimierzowski, a pierwotnie gotycki, będący ówczesną siedzibą samego króla Kazimierza trzeciego Wielkiego, najmłodszego syna Władysława pierwszego Łokietka i Jadwigi Bolesławówny. Kolejnymi ciekawymi miejscami w Przemyślu są wieża zegarowa, mieszcząca obecnie Muzeum Dzwonów i Fajek oraz jeden z symboli miasta, czyli Przemyska Bazylika Archikatedralna Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i Świętego Jana Chrzciciela. Z pozostałych zabytków na uwagę zasługuje też Pałac Lubomirskich, Archikatedra Bizantyjsko-Ukraińska Świętego Jana Chrzciciela, zwana Soborem Świętego Jana, wczesnobarokowy klasztor karmelitów czy kościół reformatów. I numer jeden. Rzeszów. Jest to miasto na prawach powiatu, będące stolicą województwa podkarpackiego oraz siedzibą powiatu rzeszowskiego. Jego populacja według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście osiem mieszkańców, a powierzchnia to ponad sto szesnaście kilometrów kwadratowych.
Perłą pięknego Rzeszowa jest słynna Starówka wraz z przepięknym piętnastowiecznym ratuszem. Warto dodać, że pod rynkiem znajduje się kompleks podziemnych korytarzy, po których oprowadzi nas podziemna trasa turystyczna. Z pozostałych skarbów na uwagę zasługuje również czternastowieczny kościół farny, szesnastowieczny zamek Lubomirskich, obecnie siedziba sądu, letni pałacyk Lubomirskich czy okazały klasztor Bernardynów, zwany również Ogrodem Włoskim. I tym sposobem doszliśmy do końca naszego materiału. Jeżeli film Wam się spodobał, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania kanału oraz do obejrzenia naszych innych filmów. Jeszcze raz dziękuję, cześć!